Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj mamy, uwaga, uwaga, przygotowaną taką dużą pracownię z moimi dwoma siostrzyczkami. Mamy pracownię. No i zastanawiacie się, co dzisiaj będziemy robić. E, tak, tutaj mamy kleje. Wszyscy mają kleje?
Tak!
Okej, czy wszyscy mają pędzle?
Tak!
Czy jest brokat na stole?
Tak!
Czy są mazaki?
Tak!
Okej, to ja już Wam mówię, co my dzisiaj będziemy robić. Aha, czy każdy ma kartki?
Tak!
Tak, macie kartki?
Tak.
Dobra. Tutaj mamy, ja też mam karteczkę, tylko ją tak tutaj słabo widać, ale jest. Tak, co dzisiaj będziemy robić? E, dzisiaj będziemy robić różne obrazki z, uwaga, brokatu, mazaków i kleju, żeby brokat się przyczepił, tak? Dobrze. Ja pierwsza.
Z pędzelków.
No i pędzelkiem będziemy smarować właśnie brokat. Będziemy moczyć i tutaj smarować. E, dobrze, to ja pokażę, co najpierw zrobimy. Ja tutaj e, wezmę na przykład taki czerwony marker i... A, okej, mam. <laughs> I narysuję tutaj sobie, yy, no nie wiem, takie coś prostego, serduszko.
Ja nie umiem takiego rysunku.
Kochanie, będziesz mogła co, co chcesz, możesz zrobić. Okej. Tutaj wszystko ładnie pokolorujemy.
A my też możemy mazak.
Jeszcze nie. Znaczy tak, mazakami każdy będzie mógł.
Ale twoimi?
Tylko... No tak. <laughs> A kogo?
Bo my nie mamy.
Dobra, mamy tutaj pokolorowany takie serduszko. No tutaj pomarańczowe się wydaje, ale jest czerwone. Jest czerwone?
Tak.
No dobra.
No to wygląda ten czerwony.
No tutaj miałam inny czerwony, ale ja wybrałam akurat ten czerwony. E, dobrze, i teraz następną rzeczą będzie posmarowanie tego serduszka klejem. O kurczę, nie mogę.
Troszkę ma.
A, <laughs> dobra. E, zaraz jak pokażę.
A my kiedy będziemy zaczynać?
Na razie patrzcie tutaj na moją kartkę. Mamy klej. I posmarujemy to serduszko klejem. Teraz możemy wziąć sobie brokat. Bo tutaj wszystko, wszędzie jest brokat.
Jaki, jaki chcemy?
O, tylko że tutaj zabrakło mi już takich miseczek i wzięłam kubeczki. I bierzemy na przykład, e, aha, i jeszcze możemy sobie tutaj z tej kartki wziąć trochę broka, e, znaczy kleju na pędzel, żeby nam się lepiej przyklejało. No i bierzemy, macamy raz, mamy już tutaj. I hopa.
I, i smarujemy.
No i możemy sobie inny kolor wziąć, możemy kolorowe coś zrobić, na przykład tęczę. Możemy jeszcze sobie takiego wziąć, no różne kolory.
Ja sobie zrobię ten. Ja? Ja zrobię,
Ale to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze sobie wezmę niebieski.
ja zrobię tęczę.
Popatrzcie, jakie moje serduszko jest piękne i kolorowe.
Kubi zrobił kupę.
No i już serduszko jest kolorowe. Oczywiście możemy zrobić co chcemy, ale jeszcze nie jest skończone. Mam tutaj przygotowany kosz na śmieci, po to, że jak już skończymy całą pracę robić, albo jakby jeden element, żeby nam się na drugi nie przesypało, zrzucamy ten brokat, który pozostał. <coughs> Ojej. <laughs> Dobrze. I to jest, jest wszystko. Dobrze, ja sobie wezmę nową kartkę, bo to było tylko tak na pokazanie. Mamy jedną kartkę.
Mogę, możemy zaczynać.
I uwaga, zaczynamy.
Jest!
Dobrze, ja będę rysowała taką fajną laleczkę, bym powiedziała. E, czy chcecie ołówek?
A ja robię... A ja nie.
Ja sobie wezmę ołówek, bo mi będzie lepiej z ołówkiem, bo ja sobie najpierw to jakby naszkicuję.
A ja robię tęczę. Ja też robię tęczę. Ja robię tere. Ja robię tęczę. Ja robię tęczę.
Okej.
Oj, no dobra.
Okej.
Zaczynam od żółtego.
Czekajcie, muszę tam bardziej posunąć. Okej, od żółtego.
Tak. Ja chcę.
A chyba od czerwonego Hanie się zaczyna.
A no tak. Ja chcę ten. Ten jest czerwony.
Jest żółty, pomarańczowy, żółty, zielony i niebieski. I fioletowy jest chyba. Dobrze, to ja robię laleczkę, tylko że ja ją sobie zrobię w ten sposób, że tak będę mieć karteczkę. Dobrze. E, to ja zaczynam.
Ałaj. No zaczynaj.
Hmm, jeszcze nie wiem do końca, jak ją zrobić, ale zaraz się coś wymyśli. Więc ja sobie naszkicuję główkę i do Was wracam.
A może...
Ja już troszkę więcej narysowałam niż głowę, już też e, jakby tułów narysowałam. No, tak to wyszło. Teraz dorysuję oczka i się znowu widzimy, nie Hania?
Hmm?
A zobaczmy, jak tam idą prace u dziewczynek. Dobrze. Hania, co ty rysujesz?
Tęcza.
A ty, Alusia?
Mm.
Jeszcze nie wiesz? Takie arcydzieło, tak? Już ci pomogę. Takie arcydzieło, Ala, rysujesz? Okej. To ja się biorę za robienie oczek.